Hej czołem! Dzisiaj o tym, że Donald Trump, nowy amerykański prezydent, zaczął już działać w kwestii zakończenia wojny u naszego wschodniego sąsiada i w związku z tym stawia Rosji ultimatum. Co to za ultimatum? Sankcje. Jakie sankcje? O tym sobie dzisiaj właśnie powiemy, co to za sankcje i czy one w ogóle działają. Ale no Donald Trump jest takim amerykańskim kowbojem, któremu nie można puścić płazem takich, takich słów w kierunku jakichś tam ultimatum, jakieś sankcje. I oczywiście jest reakcja Kremla, o tym sobie też powiemy, ale Donald Trump nie tylko uderza w Rosję, ale również daje takiego małego psztyczka w nos prezydentowi Dei, który, żeby, żeby po prostu gość nie poczuł się taki wesolutki i szczęśliwiutki, niby jest przytłoczony tym wszystkim, trzy lata już walczy, ale Donald Trump mu o pewnych rzeczach przypomina. O jakich rzeczach? No bardzo niewiele osób, bardzo no w mediach tego, tego się oczywiście nie mówi, ale Donald Trump oczywiście łamie wszystkie te takie tematy tabu i tak delikatnie uderza w prezydenta Dei. I to jest, to jest właśnie, to jest u Trumpa bardzo, bardzo fajne, że gość się nie szczypie z, z pewnymi, z pewnymi rzeczami, że tak powiem, kulturalnie się nie pierdzieli. W kwestii rozmów pokojowych pomiędzy krajem na U a Rosją, a w praktyce to między Stanami Zjednoczonymi a Rosją, no to również wypowiada się prezydent Andrzej Duda, którego nie możemy po prostu pominąć z uwagi oczywiście na, sympat- na sympatię, a oczywiście jest jeszcze nasz minister spraw zagranicznych, kochany pan Radosław Sikorski, którego również uwielbiam i, i bardzo, bardzo lubię, dlatego też przytoczymy sobie jego wypowiedzi w kwestii rozmów pokojowych, ponieważ uczest, zarówno pan prezydent, jak i minister spraw zagranicznych uczestniczą w forum ekonomicznym, ekonomicznym w Davos i również postanowili się wypowiedzieć na temat przyszłych planowanych rozmów pokojowych. Ale na koniec oczywiście, jeżeli chodzi o rozmowy pokojowe, to okazuje się, że Władimir P., prezydent Rosji, jest gotowy na rozmowy. A dlaczego jest gotowy na rozmowy? Bo są przecieki, że być może już osiągną swoje cele. Jakie to były cele, o tym sobie też dzisiaj powiemy, ale zanim przejdziemy do szczegółów, poproszę Was o kciuk w górę, komentarz taktyczny, subskrypcję, udostępnienie, żeby nakarmić te algorytmy YouTube'a i oczywiście autoreklama. Przypominam o szkoleniu praktycznym. Jeżeli ktoś ma ochotę na teoretyczne, to oczywiście są w opisie pod filmem, ale również mamy terminarz na szkolenia praktyczne ze strzelaniem z amunicji ostrej i z innymi wojskowo dziwnymi rzeczami, więc zapraszam. Niestety, jeżeli chodzi o szkolenia praktyczne, ilość miejsc jest ograniczona.
Dobra, lecimy sobie z tematem. Trump stawia ultimatum, ultimatum yy, Rosji i mówi tak. Rozstrzygnijcie teraz i zatrzymajcie tę śmieszną wojnę. Będzie tylko gorzej. Jeśli wkrótce nie dojdziemy do porozumienia, wkrótce, wkrótce nie będę miał innego wyjścia, jak tylko nałożyć wysokie podatki, cła i sankcje na wszystko, co Rosja sprzedaje Stanom Zjednoczonym i innym krajom uczestniczącym. Zakończmy tę wojnę. Możemy to zrobić w łatwy lub trudny sposób, a łatwy sposób jest zawsze lepszy. Nadszedł czas na zawarcie umowy. Nie powinno być więcej ofiar. I zaraz sobie przejdziemy właśnie do tego, co to za sankcje proponuje Donald Trump, ale najpierw sobie powiedzmy może o, o tym, że Donald Trump również daje psztyczka w nos prezydentowi Day, bo to jest bardzo ciekawa sprawa. On przypomina, prezydent Trump przypomina, że to nie jest tylko, wina nie leży po jednej stronie tylko. Zawsze są dwie strony winne, winne, nie? Żona i teściowa, wiadomo, nie? Żeby nie było. Ale tutaj, jeżeli chodzi o kwestię wojny, to dwie strony są winne w sensie nie tylko Rosja, ale psztyczek w nos, przypomnienie prezydentowi Day, że hola hola. Panie, pan, ten, pan nie jest tak, nie jesteś taki święty, ponieważ tam, no przypomnijmy sobie, w Donbasie cały czas trwała wojna, cały czas trwała wojna domowa, porozumienia mińskie nie były przestrzegane. Donald Trump uderza też w Bidena, swojego poprzednika, i mówi, że chłopie, to ty żeś proponował i chciał przeforsować temat tego, żeby kraj U wszedł do NATO. I Putin troszkę się zdenerwował, że tutaj chcą wciągnąć kraj U do NATO i pod pretekstem no, pomocy uciśnionym Rosjanom, którzy były, byli w Donbasie, którzy umierają, no pod pozorem właśnie tego e, wszedł po prostu do kraju U. No między innymi to. I Donald Trump mówi te, w ten sposób e, dla stacji Fox News. Zełenski chce to teraz zakończyć, ma dość, ale on też nie powinien być, nie powinien był pozwolić, by do tego doszło. Wiesz, on nie jest aniołkiem. I tutaj <laughs> tak właśnie myślę, że, do, że Donald Trump nawiązuje właśnie do tego, że tam był cały czas zarówno jedna strona, jak i druga strona nie przestrzegała porozumień mińskich. I miał tutaj Putin Pretekst do tego, żeby wjechać do, do, do kraju U, nie? Sugestie Bidena, chodźcie do NATO. No dobra, chodźcie do NATO? Nie, tak nie będzie. NATO jest dla nas zagrożeniem, więc pod pretekstem ratowania Donbasu wjedziemy sobie do kraju U i nie, nie wejdziecie do NATO. No, tak to mogło mniej więcej yy, wyglądać. Ale jeżeli chodzi o, o ultimatum yy, prezydenta Trumpa, to jest oczywiście reakcja Kremla i yy, Rosja zdaje się nie przejmować sankcjami, przynajmniej tak mówią, robią dobrą minę do złej gry. I rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow mówi tak. Nie widzimy tu żadnych szczególnie nowych elementów. Wiadomo, że Trump w swojej pierwszej kadencji był amerykańskim prezydentem, który najczęściej uciekał się do metod sankcyjnych. On lubi te metody, przynajmniej lubił je podczas swojej pierwszej prezydentury. Zawsze metoda sankcji jest lepsza niż metoda siłowa, gdzie giną ludzie. Także no, tak bym zauwa- zauważył, że Trump woli sankcje, a Władimir P. woli starcie. <laughs> Tak można by było to ująć. I jeszcze dalej Dmitrij Pieskow mówi między innymi, że Rosja jest gotowa na równy i pełen szacunku dialog ze Stanami Zjednoczonymi. Moskwa nie otrzymała jeszcze żadnych sygnałów w tej sprawie od Waszyngtonu. I co ciekawe, właśnie Moskwa jest gotowa na rozmowy, ale ze Stanami Zjednoczy- Zjednoczonymi, a nie z krajem U. Okazują wyraźny brak szacunku, zresztą nie pierwszy raz. Od początku ten, yy, tego szacunku tam nie było, a aktualnie nawet nie uznają prezydenta Dej za, za prezydenta, nie? A jakie to sankcje, jeżeli chodzi, co Trump może zrobić? I to jest bardzo ciekawe, bo Trump wpadł na pomysł, żeby od, obniżyć ceny, ceny ropy naftowej. I Trump w Davos mówi tak, a zaraz sobie przejdziemy właśnie do tego, dlaczego obniżenie ceny ropy naftowej może wpłynąć na zakończenie wojny u naszego wschodniego sąsiada. No ale dobra, zanim to, to może zacytujmy sobie Trumpa, co mówił w Davos na temat, w kwestii obniżeń, obniżenia ceny ropy naftowej. I Trump mówi, mówi tak. Zasoby energetyczne, szczególnie ropa naftowa, pozostają jednym z najważniejszych czynników dla pokoju i prawdziwego bezpieczeństwa. Europa musi ściślej współpracować z Ameryką i innymi globalnymi partnerami w kwestii zasobów energetycznych, a nie z Rosją.
Będzie ona obniżona. I szczerze mówiąc, jestem zdziwiony, dlaczego to się nie stało przed wyborami. Jeśli cena spadnie, wojna Rosji z krajem U zakończy się natychmiast. Obecnie cena jest wystarczająco wysoka, by ta wojna mogła trwać. Trzeba obniżyć cenę ropy, trzeba zakończyć tę wojnę. Więc Trump po prostu chce się dogadać z krajami OPEC, czyli z krajami eksportującymi ropę naftową, żeby obniżyć ceny ropy. Przede wszystkim i między innymi chce dogadać się z Arabią Saudyjską. A dlaczego obniżenie ropy ma wpłynąć na zakończenie wojny światowej? No, wyjdźmy od tego może od sankcji, tak? Geniusze z Europy wymyślili sobie, że nałożą sankcje na Rosję w postaci tego, że nie będziemy od was kupować. No a Trump wpadł na troszkę lepszy pomysł, stwierdził, że y, sankcje będą na tej zasadzie, że ceny waszych surowców będą tak niskie, że nie będzie wam starczało, żeby, żeby nie będzie, nie, nie będzie wam starczało na wojnę. I Europa dzięki temu, że, bo tak, Rosja eksportuje swoją ropę, tak? Cena ropy będzie niższa, kraje OPEC się dogadają, obniżą cenę, Rosja nie będzie wtedy na tym zarabiała. Aktualnie, jeżeli na przykład Europa nie chciała kupować od Rosji, no to oni sprzedawali gdzie indziej. Za niewiele niższą cenę, ale, ale sprzedawali. A tutaj główny surowiec energetyczny, na którym Rosja bardzo dużo zarabia, ma być obniżony, a jeżeli cena ropy zostaje obniżona, to Europa, która z kolei importuje ten surowiec, będzie miała tańszą energię, co przełoży się na efektywniejsze wspieranie kraju U. A kto jest największym eksporterem ropy naftowej? Oczywiście Arabia Saudyjska i Rosja. Największe dwa kraje eksportujące. Tak, ktoś mi zaraz powie, że nie, nie, to Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone są największym producentem ropy naftowej, a nie eksporterem. Także tutaj sprawa wygląda następująco, że jeżeli chodzi o Arabię Saudyjską, to wydobycie to około dziesięć do jedenastu milionów baryłek dziennie, z czego oni większość eksportują. Rosja z kolei wydobywa niewiele mniej, bo dziewięć do dziesięciu milionów baryłek, z czego eksportują około połowy. A jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to rzeczywiście wydobycie jest największe, bo około dwunastu do trzynastu milionów baryłek dziennie, a eksport to około trzy do czterech milionów. I wystarczy, żeby Dogadać się z Arabią Saudyjską, żeby Arabia Saudyjska i Stany Zjednoczone obniżyły ceny, ale tam też wchodzą w grę oczywiście inne państwa. No i Rosja też będzie musiała obniżyć ceny, bo nikt nie będzie od nich kupował. A jak obniżą ceny, to nie będą zarabiali i wszystko się napędzi. Mam nadzieję, że wszyscy tę kwestię rozumieją. No ale dobra, jakie są warunki prezydenta Dej na zakończenie, na rozmowy pokojowe w ogóle, żeby do, doszło do tych rozmów pokojowych, żeby negocjować, żeby zakończyć ten konflikt. I prezydent Dej mówi tak. Uczciwe negocjacje będą możliwe dopiero po wycofaniu wojsk rosyjskich za linię z dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Negocjacje mogą być uczciwe lub nieuczciwe. Mogą być w obie strony. Pytanie brzmi, z kim kraj U będzie w tym momencie? Jeśli nie będzie sam, to Kijów zrobi wszystko, aby negocjacje były uczciwe. Uczciwość oznacza gwarancję, że wróg powróci przynajmniej na linię pełnej inwazji. Byłaby to uczciwa okazja do rozpoczęcia dialogu. Oczywiście prezydent Dej buja w obłokach, a skoro stawia takie warunki, no to znaczy, że nie ma zamiaru negocjować. Ja to przynajmniej tak odbieram, że skoro, chłopie, stawiasz takie warunki, że siądziemy do rozmów dopiero jak my się wycofamy, gdzie my mamy przewagę, idziemy do przodu, a wy dostajecie łupnia, a my mamy się cofać, żeby w ogóle zasiąść do rozmów, no to jest niepoważne i mam wrażenie, że prezydent jest śmieszny. Nie wiem, czy on to robi specjalnie, czy co. Nie wiem, komu chce co, co, coś yy, pokazać. Być może rzeczywiście nie chce negocjować. No, on sam wydał dekret, że dekret, dekret mówiący o tym, że nie negocjujemy z, z ruskimi. No ale okej. Dobra, przejdźmy sobie do e, naszego ulubionego, jedynego prezydenta Polski, Andrzeja Dudy, który w Davos o rozmowach pokojowych mówi w ten sposób. Na forum ekonomicznym w Davos. Szeroka była to dyskusja, z której jest jedna z naszego polskiego punktu widzenia niezwykle ważna konkluzja. Mianowicie, wszyscy chcemy tego, aby jak najszybciej w kraju U i dla, dla kraju U było rozwiązanie pokojowe, ale nie chcemy ani rozmów pokojowych, ani takiego rozwiązania pokojowego, które byłoby tak naprawdę jakimś fałszywym kompromisem, które byłoby rozwiązaniem na każdych warunkach. Nie! To Władimir Putin powinien prosić o to, by strony usiadły do stołu negocjacji pokojowych. To Rosja nie może wygrać tej wojny.
No to tak, może zejdźmy na ziemię. Panie kochany prezydencie, oczywiście jak najbardziej zgadzam się z panem prezydentem. Ładnie jest to powiedziane. Każdy by chciał, żeby było ładnie, pięknie. Każdy by chciał, żeby było tak, jak prezydent Day by chciał, że Rosja się wycofuje i w ogóle i dopiero siadamy i rozmawiamy i klepiemy się po pleckach. No ale nie. Zejdźmy na ziemię. Przede wszystkim, e, no przede wszystkim Władimir P. nie będzie prosił. To jest raz, a dwa, yy, prezydent Duda mówi, że Rosja nie może wygrać tej wojny. Ale jak na razie wszystko wskazuje na to, że Rosja już tę wojnę wygrała i nic nie zapowiada się, żeby tę wojnę przegrała. Jak zacznie przegrywać, to wtedy może to mogą być jeszcze gorsze konsekwencje, atomice mogą pójść w ruch, więc no, taka konkluzja, że może siąść do tych rozmów teraz. Mówimy stop, czas, idziemy na fajkę, żołnierze mają odbój, zawieszenie broni i rozmawiamy. No na takiej zasadzie, a nie na zasadzie, że na przykład prezydent Day mówi wycofać się, a yy, nasz prezydent Andrzej Duda. Ja wiem, że to są takie fajne, pobożne życzenia, można iść do kościoła, dać na tacę, pomodlić się, żeby tak było. No fajnie, ale bądźmy realistami, zejdźmy na ziemię i patrzmy, jak to wszystko wygląda. Mam wrażenie, że właśnie prezydent Trump tak patrzy na to trzeźwym okiem, a wszyscy inni, mam wrażenie, że bujają w obłokach. I między innymi w obłokach buja również, takie jest moje zdanie, minister spraw zagranicznych, mój ulubiony minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, który też w Davos mówi tak. Prezydent U S A jest przywódcą wolnego świata. <laughs> Teraz go lubią, Sikorski i Tusk lubią teraz Trumpa, wcześniej był agentem Putina, czy, czy jakoś tak, że współpracował z, z rosyjskimi służbami, a teraz jest przywódcą wolnego świata, tak mówi Sikorski. Prezydent U S A jest przywódcą wolnego świata, a Władimir Putin jest wyrzutkiem i oskarżonym zbrodniarzem wojennym za kradzież ukraińskich dzieci. Sugerowałbym, że Putin musi zasłużyć na szczyt, bo jeśli uzyska go zbyt wcześnie, to wyniesie go to ponad jego znaczenie i da mu złe wyobrażenie o sytuacji. No i tutaj też pobożne życzenia. Chcielibyśmy oczywiście, żeby Putin był wyrzutkiem, żeby został oskarżony, osadzony w więzieniu i że powinien teraz błagać i zasłużyć na, na szczyt i żeby usiąść do stołu, to powinien się kajać. No nie, to są, znowu to są pobożne życzenia, a sytuacja wygląda następująco, że Putin niestety nie jest wyrzutkiem. Patrzmy na to rozsądnie, zejdźmy na ziemię. Putin nie jest wyrzutkiem. Ma swoich oczywiście strategicznych partnerów, nie, nie chcę mówić, że przyjaciół, bo, mm, bo wydaje mi się, że wśród państw na świecie no nie ma przyjaciół, są partnerzy, bo każdy ma swoje interesy jakieś. Oczywiście innego zdania jest nasz premier Donaldinho Tusk, Donald Donaldinho Tusk, który uważa prezydenta Dej za przyjaciela. Ale mam nadzieję, że tylko swojego, a nie Polski, bo dla Polski oczywiście prezydent Dej nie jest przyjacielem. Być może jakieś mamy wspólne interesy, wspólny kierunek działania, ale na razie jesteśmy wykorzystywani. My dajemy, my dajemy, oni biorą, on, on krzyczy dej, nasz, pre, nasz premier krzyczy masz, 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 weź więcej. Zarżniemy się, a wam damy. Tak to wygląda. Także ma swoich strategicznych partnerów Władimir P. Jedno słowo, BRICS. BRICS i tyle. Jeżeli chodzi o to, że jest oskarżonym zbrodniarzem wojennym. No tak, tylko ja tutaj od razu jeszcze raz wytknę wam to, co żeście zrobili, bo zbrodniarzem oskarżonym o zbrodnię jest również premier Izraela, którego żeście zaprosili do Polski, którego nie macie zamiaru aresztować, który, za którym jest wystawiony list gończy, międzynarodowy nakaz aresztowania. To jest obłuda, panie Sikorski. Żeście gościa, który jest oskarżony o najcięższe zbrodnie, zapraszacie do Polski i mówicie, w tym dniu to my cię nie, nie będziemy ścigać i możesz przyjechać, masz gwarancję od Polski. I Polska oczywiście staje się niepoważnym partnerem międzynarodowym, ponieważ nie przestrzega traktatów, umów z Międzynarodowym Trybunałem Karnym. Robicie z nas, z Polaków, z Polski niepoważny kraj, a z Polaków robicie idiotów. To, że z siebie robicie, no to ja nie wnikam, okej. No ale tak to niestety, e, tak to niestety wygląda. To jest obłuda, to jest perfidne to, co się robi. A no, wypadałoby również Władimira P. zaprosić na obchody no, rocznicy wyzwolenia Auschwitz. Hu, czemu nie? Dalej, tutaj pan Sikorski powiedział, że Putin musi zasłużyć. Dobrze, czekajcie, aż sobie zasłuży, a w tym czasie, jak będziecie czekać, aż sobie zasłuży, żeby usiąść do stołu negocjacyjnego, to wojska rosyjskie będą szły naprzód, ludzie będą umierali, a wy sobie grzecznie siedźcie i czekajcie, aż Władimir P. zasłuży na to, żeby sobie usiąść przy stole i w ogóle rozmawiać.
Na szczęście podejście yy, Donalda Trumpa jest całkowicie inne. A jeżeli chodzi o to, że yy, Władimir P. jest już gotowy, żeby usiąść, nie zasłużył sobie, a jest gotowy, nie? Ponieważ cele, jakie miał do osiągnięcia w kraju U, zostały już osiągnięte. I wskazują na, te, na to źródła, między innymi wiadomości kropka w p kropka p l, gdzie można przeczytać tak. Według, według agencji Reuters, powołującej się na własne źródła, Rosja w zeszłym roku zdobyła największe terytorialne zdobycze od pierwszych dni wojny. Pod koniec listopada Deep State informował, że Rosja kontroluje osiemnaście procent terytorium kraju U, w tym Krym oraz osiemdziesiąt procent Donbasu oraz znaczne części obwodu zaporowskiego i chersońskiego. W opinii Putina kluczowe cele wojny zostały już osiągnięte, pisze agencja. Do głównych celów należało uzyskanie kontroli nad terytorium łączącym Rosję kontynentalną z Krymem oraz osłabienie ukraińskiej armii, jak poinformowało jedno ze źródeł, źródeł zaznajomionych z sytuacją na Kremlu. Oczywiście też odcięcie kraju U od Morza Azowskiego i posiadanie na własność Morza Azowskiego. Jeszcze chcieli e, od tego drugiego morza. Czarne? Czy ja coś pokręciłem? Dobra. Nie ma znaczenia. Putin przyznaje również, że wo- wojna wywiera presję na gospodarkę, wskazując na naprawdę duże problemy, takie jak wpływ wysokich stóp procentowych na biznes niemilitarny i przemysł. Również wśród części rosyjskich elit miało ukształtować się przekonanie, że potrzebne są negocjacje w sprawie zakończenia wojny. Także tutaj teoretycznie są przygotowani. No i bardzo dobrze. A podsumowanie jest takie, że Putin to sobie sprytnie wymyślił, nie? Pojawiło się zagrożenie dla Rosji, czyli kraj U w NATO i Unii Europejskiej. No to jedyna opcja, jaka jest, atak i zajęcie jak największego terytorium. Pretekst? Wyzwalamy ludzi w Donbasie. Jest pretekst, jest atak, jest zagrożenie, jest jedyna opcja, przynajmniej dla, yy, dla Rosji. No i plan minimum, droga lądowa na Krym. Plan minimum został osiągnięty, ale to był oczywiście plan minimum i oni się nie spodziewali, że będzie taki wielki opór, taka sk- skala wsparcia kraju U przez NATO i Unię Europejską, w sprawie, bo w sprawie Krymu tego nie było takiego wsparcia, więc no Putek się nie spodziewał. Myślał, że pójdzie gładko jak na Krymie, ale nie, nie udało się. No i reakcja, wynik jest taki, Że wytrzymali, trzy lata już wytrzymują, osiągnęli plan minimum, zrealizowali go i tyle. Wnioski są takie, że jakby, jakby w sprawie Krymu NATO i Unia Euro- Europejska zareagowały podobnie jak na to, co się stało w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, na, ten, na tą rosyjską inwazję, no to drugiego ataku by nie było. Gdyby w dwa tysiące czternastym roku w sprawie Krymu NATO się postawiło, Unia Europejska by się postawiła, no to Rusek by to przemyślał kolejnym razem, czy atakować. No, teraz może następnego ataku nie będzie. Zobaczymy, jak z tymi gwarancjami bezpieczeństwa. Zresztą napiszcie w komentarzu, co wy o tym wszystkim myślicie. W komentarzu to napiszcie, dajcie kropkę taktyczną, komentarz taktyczny, kciuk w górę, żeby nakarmić algorytmy YouTube'a, komentarz, udostępnienie. A jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym i oglądającym oczywiście też serdecznie dziękuję. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.